Cześć, nazywam się Joanna Dąbrowska, jestem inżynierem w firmie Trend Micro.
Cześć, ja nazywam się Paweł Kamiński i jestem odpowiedzialny za rozwiązania z zakresu cyberbezpieczeństwa w firmie I T Solution Factor.
Podczas najbliższej konferencji A T Summit przeprowadzimy warsztaty, w ramach których, e, omówimy, czym jest platforma X D R, jakie dane są niezbędne do tego, żeby analizować współczesne zagrożenia oraz jakie jest znaczenie monitorowania podatności i zagrożeń typu Zero Day w obszarze cyberbezpieczeństwa.
Uczestnicy warsztatów będą mogli zapoznać się z możliwościami systemu klasy X D R. Dowiedzą się, w jaki sposób można przeprowadzić szybkie analizy i badanie skuteczności wykrywania zagrożeń oraz graficzne przedstawienia zdarzeń, e, przez nasz system. Powiemy także, jak w prosty sposób można zintegrować system X D R z systemami klasy SIEM oraz S O A R.
Zapraszamy również na prelekcję, którą przeprowadzi Rens B M w temacie Threat Defense Need for Speed. W trakcie konferencji odpowiemy sobie na fundamentalne pytania, między innymi to, dlaczego tak ważne jest, żeby szybko identyfikować zagrożenia.
Nasz kolega Marcin Krzemieniewski, odpowiedzialny za kierowanie zespołem Security and Networking, e, w I T Solution Factor, przeprowadzi dyskusję podczas Forum Dobrych Praktyk dotyczących optymalnego podejścia do rozwoju cyberbezpieczeństwa w organizacji, na którą również serdecznie zapraszamy.